DJ Tkaczu z tej strony, podwójny wicemistrz Polski, zawodnik wszystkich zawodników, Krzysztof Jarzyna ze Szczecina, najmłodszy z najlepszych, najlepszy z najmłodszych i tak dalej, i tak dalej, ale dobra, przejdźmy do konkretów. Za pośrednictwem telewizji LIMTV oraz klubu Harlem i wszystkich moich kochanych sponsorów i znajomych organizujemy wielką urodzinową imprezę. DJ Tkaczu EXLUSIVE. Fatman Scoop specjalnie przyjedzie do Was ze Stanów, z Harlemu, z Nowego Jorku przyjedzie do Harlemu w Warszawie, tutaj na ulicy Kolejowej 8/10. A oprócz tego wystąpią jeszcze czołowi polscy wykonawcy Don Guralesko, zespół Afromental, Numer Raz, Wujek Samozło CNE oraz masa, masa atrakcji plus goście specjalni. Ja Wam mogę powiedzieć całkowicie szczerze, skromnie, że będzie to giga rozpierdol i po prostu ci artyści plus jeszcze ci gości daje taką imprezę.
Aha.
Do zobaczenia. Pozdrawiam wszystkich. DJ Tkaczu się kłania tutaj wszystkim odbiorcom. Pozdrawiam wszystkich sponsorów, wszystkich patronów, wszystkich znajomych, którzy mi pomagali oraz wszystkich tych, którzy negatywnie to komentują tą imprezę i to całe zajście, którzy sieją ogromną nienawiścią. Naprawdę wielkie dzięki. Pozdrawiam was, panowie, i wasza nienawiść bardzo mnie motywuje do działania. Pozdrawiam. Pua.
If you're over 21, if you're under 21, ladies, let's go.